Zapach prochu nadal palił mi nozdrza, gdy poczułam szorstkie ręce rozdzierające moją sukienkę, a stłumione krzyki mojego ośmioletniego syna rozbrzmiewały spod gruzów naszego domu zniszczonego bombardowaniem. Miałam pięćdziesiąt dwa lata w tym kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i myślałam, że znam już wszystkie formy bólu, jakie kobieta może znieść. Myliłam się. Nazywam się Małgorzata, ale wszyscy nazywali mnie Greta. Urodziłam się w małej wiosce na polskiej wsi, w czasach, gdy dzieci bawiły się na ubitych zimnych drogach, a matki czesały córkom włosy w złotym świetle letnich popołudni. Dorastałam wśród zapachu domowego chleba wychodzącego z matczynego pieca opalanego drewnem i dźwięku rozmów mężczyzn na placu targowym, dyskutujących o żniwach lub plotkach dochodzących z dużych miast. To był prosty świat, gdzie problemy były małe, a rozwiązania możliwe. Wyszłam za mąż w wieku dziewiętnastu lat za Jana, stolarza o zrogowaciałych dłoniach i łatwym uśmiechu, który tworzył meble z cierpliwością kogoś, kto rzeźbi marzenia w drewnie. Nasz dom stał przy głównej ulicy, z małym warsztatem na tyłach, gdzie pracował, nucąc melodie, których nauczył się od ojca. Dźwięk piły tnącej drewno mieszał się z moim głosem wołającym kury na podwórku, tworząc domową symfonię, która definiowała nasze szczęśliwe dni. Kiedy urodził się nasz pierwszy syn, Wojciech, trzymałam tę małą paczuszkę życia w ramionach i czułam, że cały świat mieści się w tym pokoju pachnącym rumiankiem i nadzieją. Jego oczy niebieskie jak zimowe niebo patrzyły na mnie z absolutną ufnością, jakbym była w stanie chronić go przed wszelkim złem. Jan był tak wzruszony, że płakał jak dziecko, powtarzając bez przerwy, że nasz chłopiec będzie silny i dobry jak jego dziadek. Lata mijały spokojnie. Wojciech dorastał, biegając po podwórku, pomagając ojcu w warsztacie, ucząc się trzymać narzędzia swoimi pulchnymi rączkami. W wieku ośmiu lat potrafił już rozróżniać dąb od sosny po zapachu i pomagał mi opiekować się kurami, rozmawiając z nimi, jakby były jego najlepszymi przyjaciółkami. Było to słodkie dziecko, takie, które mocno przytula i głośno się śmieje, które zadaje pytania o wszystko i wierzy, że świat jest pełen magii. Potem nadszedł rok dwa tysiące czternasty.
a wraz z nim ciemność, która pochłonęła nasze spokojne życie, jak burza pochłania światło słoneczne. Pierwsi żołnierze niemieccy wkroczyli do naszej wioski pewnego wrześniowego poranka. Ich buty maszerowały w synchronizacji po naszych znajomych kamieniach. Dźwięk rozbrzmiewał na ulicach jak bębny wojenne, ogłaszając koniec wszystkiego, co znaliśmy. Jan został powołany do przymusowej pracy w fabryce oddalonej o dwieście kilometrów. Pamiętam dzień, w którym odszedł, niosąc tylko małą skórzaną walizkę, którą jego ojciec zrobił mu, gdy się pobraliśmy. Wojciech przylgnął do nóg ojca, płacząc jak nigdy dotąd, a ja próbowałam być silna, obiecując, że wkrótce znów będziemy razem. Jan pocałował mnie w czoło i szepnął mi do ucha: opiekuj się naszym chłopcem, Gretko. Wrócę do was. Przez pięć lat rzadko dostawałam listy i spędzałam bezsenne noce, racjonując jedzenie i żyjąc w ciągłym strachu. Wojciech i ja nauczyliśmy się żyć z połową wszystkiego, połową jedzenia, połową ciepła, połową bezpieczeństwa. Ciągle pytał, kiedy wróci jego ojciec, a ja wymyślałam historię o odległych zamkach, gdzie Jan budował meble dla księżniczek, obiecując, że wkrótce wróci do domu z prezentami i opowieściami. W tych mrocznych latach wypracowałam rutynę, która utrzymywała mnie przy zdrowych zmysłach. Wstawałam przed wschodem słońca, żeby zająć się nielicznymi kurami, które udało nam się ukryć przed żołnierzami. Piekłam chleb z mąki, którą udawało mi się wymienić za jajka. I uczyłam Wojciecha czytać i pisać, używając Biblii mojej babci i kilku książek, które ukrywaliśmy pod luźnymi deskami podłogowymi. Wieczorami siadaliśmy razem w kuchni, a ja opowiadałam historie, które opowiadała mi moja matka, starając się podtrzymać pamięć o świecie, w którym dzieci mogły marzyć bez strachu. Bombardowanie nastąpiło pewnego kwietniowego popołudnia, kiedy niebo było zbyt niebieskie na tyle zniszczeń. Wojciech bawił się na podwórku drewnianymi żołnierzykami, które Jan zrobił mu przed odejściem, a ja wieszałam pranie na sznurku. Pierwszy samolot przeleciał nisko i pomyślałam, że to tylko kolejny z tych lotów rozpoznawczych, które już przywykliśmy ignorować. Ale potem nadszedł huk, głęboki, dudniący dźwięk, który sprawił, że ziemia drżała pod naszymi stopami. Wojciechu, chodź tu, krzyknęłam, ale mój głos zginął w ogłuszającym ryku silników. Widziałam, jak mój syn patrzy w górę, jego niebieskie oczka szeroko otwarte z ciekawości i strachu. Wtedy pierwsza bomba eksplodowała w domu sąsiadów, zaledwie pięćdziesiąt metrów od nas. Świat zamienił się w ogień, pył i krzyki. Pobiegłam w stronę Wojciecha, ale druga eksplozja rzuciła mnie na ziemię. Kiedy udało mi się wstać, z dzwonieniem w uszach i smakiem krwi w ustach, nasz dom walił się na nas. Widziałam, jak Wojciech próbuje do mnie dobiec, ale belka z sufitu spadła tuż przed nim, blokując mu drogę. Został uwięziony pod gruzami, przytomny, wołając do mnie: mamo, mamo, pomóż. Desperacko próbowałam przesunąć kamienie i drewno, drapiąc ręce do krwi, ale belki były zbyt ciężkie dla samotnej kobiety. Wojciech płakał, wołając o pomoc, a ja płakałam razem z nim, obiecując, że zaraz go stamtąd wyciągnę, że zaraz będzie dobrze. Ale w głębi serca wiedziałam, że potrzebuję pomocy, a nikogo nie było w pobliżu. Wtedy usłyszałam głosy żołnierzy radzieckich mówiących w języku, którego nie rozumiałam w pełni, ale rozpoznawałam ton. To były rozkazy, śmiechy, komentarze o zniszczeniu wokół. Trzech mężczyzn pojawiło się wśród gruzów, ubrudzonych ziemią i potem, z podartymi mundurami i spojrzeniami, które zmroziły mnie ze strachu. Proszę, błagałam po niemiecku, potem próbowałam po polsku, wskazując na miejsce, gdzie był Wojciech. Mój syn, mój syn jest tam na dole. Pomóżcie mi, proszę. Jeden z nich, najstarszy, z blizną przecinającą twarz od lewego oka do kącika ust, spojrzał na zgliszcza, potem na mnie. Powiedział coś do pozostałych dwóch, a oni wybuchnęli śmiechem. To był śmiech, który bardziej mnie trząsł niż bomby. Pomożemy, powiedział po łamanym niemiecku, zbliżając się do mnie. Ale najpierw pani nam pomoże. Nie chciałam rozumieć, co mówi, ale gdy zobaczyłam jego oczy wędrujące po moim ciele, gdy poczułam zapach wódki w jego oddechu zmieszany z zapachem prochu i śmierci, wiedziałam dokładnie, czego chcą. Wojciech wciąż krzyczał spod gruzów, jego cienki głosik słabł, a ja stałam tam sama, z trzema mężczyznami, którzy widzieli we mnie nie zdesperowaną matkę, ale okazję. Nie wyszeptałam, cofając się. Proszę, tylko pomóżcie mojemu synowi. Ale nie było miejsca na negocjacje. Najstarszy zrobił krok do przodu, a dwaj pozostali ustawili się tak, abym nie mogła uciec. Gdy próbowałam krzyczeć, ręka zakryła mi usta, a ja poczułam słony smak łez zmieszany z metalicznym smakiem strachu. To, co wydarzyło się potem, to fragmenty, które mój umysł rozbił na małe kawałki, aby móc to znieść. Pamiętam kamienie raniące moje plecy, zapach potu i alkoholu, ból, który zdawał się dzielić moje ciało na dwoje. Pamiętam, jak zamknęłam oczy I próbowałam przenieść się daleko stąd, do letnich popołudni mojego dzieciństwa, kiedy jeszcze wierzyłam, że świat jest bezpiecznym miejscem. Ale przede wszystkim pamiętam krzyki Wojciecha, brzmiące jak ścieżka dźwiękowa koszmaru, wzywające mnie, proszące o pomoc, której nie mogłam udzielić. Każdy krzyk mojego syna był ciosem w moje serce, bo byłam tam, kilka metrów od niego, ale nie mogłam go uratować. Wina i ból fizyczny mieszały się w agonii, jakiej nigdy nie wyobrażałam sobie, że człowiek może doświadczyć i nadal oddychać. Kiedy skończyli, odeszli śmiejąc się, jakby nie zniszczyli tego, co pozostało z mojej duszy. Zostałam tam krwając, w rozdartym ubraniu, słuchając coraz słabszego głosu mojego syna, wzywającego mnie. Minęły jeszcze dwie godziny, zanim inni sąsiedzi przybyli i udało nam się wyciągnąć Wojciecha spod gruzów. Żył, dzięki Bogu, ale miał złamaną nogę i wiele ran. Kiedy w końcu mogłam przytulić go do siebie, spojrzał na mnie tymi niebieskimi oczami pełnymi ufności i powiedział: Wiedziałem, że mnie uratujesz, mamusiu. Jak wytłumaczyć ośmiolatkowi, że podczas gdy on krzyczał o pomoc, jego matka była gwałcona kilka metrów dalej? Chcę prosić was o polubienie, subskrypcję, aby wesprzeć tę pracę i komentowanie z miejsca, z którego czytacie. Uwielbiam rozmawiać z wami w komentarzach. Następujące miesiące były najciemniejsze w moim życiu. Wojciech fizycznie wyzdrowiał po złamanej nodze, ale czułam, że coś we mnie się zepsuło i może nigdy się nie naprawi. Każdej nocy, gdy zamykałam oczy, przeżywałam te chwile na nowo. Zapach prochu sprawiał, że mdlałam, każdy głośny hałas sprawiał, że drżałam, a co najgorsze, czułam się brudna, winna, jakbym w jakiś sposób zawiodła jako matka. Wojciech zauważał, że coś się we mnie zmieniło. Kilkakrotnie przyłapałam go na obserwowaniu mnie z tym zmartwionym spojrzeniem, jakie mają dzieci, gdy czują, że coś jest nie tak w świecie dorosłych, ale nie wiedzą co. Próbował mnie pocieszać po swojemu, przynosząc polne kwiaty znalezione na zniszczonych polach, albo rysując obrazki nas dwojga uśmiechniętych, jakby mógł narysować naszą szczęśliwość z powrotem do istnienia. Przez trzy miesiące żyłam jak duch. Wstawałam, opiekowałam się Wojciechem, szukałam jedzenia, ale wszystko to działo się tak, jakbym widziała inną osobę wykonującą te czynności. Wieczorami, gdy Wojciech zasypiał, siadałam przy tym, co zostało z naszej kuchni i płakałam w ciszy, pytając Boga, dlaczego pozwolił, by to się stało? Dlaczego nie dał mi siły, żebym szybciej uratowała mojego syna? W jedną z takich nocy otrzymałam list. Jan wracał do domu. Wojna się kończyła, przymusowe roboty się skończyły i udało mu się dostać podwózkę z innymi mężczyznami z okolicy. Miał przyjechać w następnym tygodniu. Początkowo poczułam prawdziwą radość po raz pierwszy od miesięcy. Mój mąż wróci, nasza rodzina się zjednoczy, może będziemy mogli odbudować nasze życie. Ale wkrótce ta radość została zastąpiona przez strach, który mnie niszczył od środka. Jak powiem Janowi, co się stało? Jak wytłumaczę, że podczas gdy on cierpiał w odległej fabryce, myśląc o nas miłością i tęsknotą, zostałam zgwałcona przez trzech żołnierzy. Spędzałam godziny wyobrażając sobie jego reakcję. Czy mnie obwini? Czy nadal będzie mógł patrzeć na mnie z miłością? Czy zobaczy mnie jako tę samą kobietę, którą zostawił pięć lat temu? Czy jako kogoś zbrukanego, złamanego, zmaltretowanego? Te myśli dręczyły mnie bardziej niż wspomnienia samego gwałtu. Jan przyjechał w deszczowy lipcowy dzień. Zobaczyłam go idącego główną ulicą, szczuplejszego, z siwymi włosami, których nie miał, gdy odjeżdżał, ale z tym samym uśmiechem, który sprawiał, że zakochałam się w nim w wieku dziewiętnastu lat. Wojciech pobiegł mu na spotkanie, krzycząc tato, tato, a gdy Jan uniósł go w ramionach, zobaczyłam łzy spływające po jego policzku. Kiedy przyszła moja kolej, żeby go przytulić, zadrżałam jak liść. Przytulił mnie mocno, szepcząc mi do ucha, jak bardzo za mną tęsknił, jak marzył o tej chwili każdego dnia ostatnich pięciu lat. Chciałam się całkowicie oddać temu uściskowi, ale była we mnie niewidzialna bariera, mur, który ci trzej żołnierze zbudowali między mną a jakąkolwiek formą bliskości. Jan od razu zauważył, że coś się zmieniło. Podczas kolacji, gdy Wojciech z zapałem opowiadał o minionych latach, Jan obserwował mnie tym znanym mi dobrze, troskliwym, ale i zatroskanym spojrzeniem. Wieczorem, gdy poszliśmy do sypialni, próbował mnie pocałować, ale instynktownie się cofnęłam. Ból w jego oczach był jak cios nożem w serce. Gretko, powiedział cicho, biorąc mnie za rękę. Co się stało? Przez trzy tygodnie udawało mi się uniknąć rozmowy. Wynalazłam wymówki. Mówiłam, że jestem zmęczona, że potrzebuję czasu, żebyśmy znów się do siebie przyzwyczaili. Ale Jan znał mnie zbyt dobrze. Pewnego wieczoru, gdy Wojciech już spał, usiadł obok mnie w kuchni i powiedział: Kochani, nie musisz sama dźwigać tego, cokolwiek się stało. Jesteśmy rodziną, dzielimy wszystko, radość i ból. Wtedy się załamałam, płakałam, łkając tak, że wydawało mi się, że mi płuca pękną.
Opowiedziałam wszystko. Bombardowanie, Wojciecha uwięzionego pod gruzami, trzech żołnierzy, wszystko, co mi zrobili. Podczas gdy mój syn wołał o pomoc. Jan słuchał w milczeniu, trzymając mnie za ręce, a kiedy skończyłam, przytulił mnie i płakał ze mną. To nie była twoja wina, powtarzał, całując mnie w czoło. Byłaś bohaterska, przeżyłaś, żeby opiekować się naszym synem. Nic z tego, co się stało, nie zmienia tego, jak bardzo cię kocham. Ale nawet z jego miłością i zrozumieniem, uzdrowienie nie przyszło szybko. Przez miesiące budziłam się w środku nocy spocona na zimno, przeżywając na nowo tamten kwietniowy wieczór. Jan trzymał mnie podczas koszmarów, szepcząc czułe słowa, dopóki nie mogłam znów zasnąć. Nigdy nie stracił cierpliwości, nigdy nie sprawił, żebym czuła się jak ciężar. Powoli, bardzo powoli, zaczęłam się odbudowywać. Najpierw były to drobne rzeczy, przespanie całej nocy bez koszmarów, śmiech z żartu Wojciecha, przyjemność zapachu pieczonego chleba. Jan był cierpliwy, znów mnie adorował, jakbyśmy byli dwojgiem młodych ludzi poznających się po raz pierwszy. Wojciech niczego nieświadomy, był moim największym źródłem uzdrowienia. Jego niewinność, zdolność do bezwarunkowej miłości, bezgraniczne zaufanie do mnie stale przypominały mi, że byłam kimś więcej niż tymi okropnymi minutami. Byłam matką, żoną, silną kobietą, która przeżyła coś niewyobrażalnego. Rok po powrocie Jana znowu zaszłam w ciążę. W wieku pięćdziesięciu czterech lat, kiedy myślałam, że ten etap życia już za mną, odkryłam, że noszę pod sercem nowe życie. Początkowo bałam się, jak mogłam kochać kolejne dziecko, skoro wciąż leczyłam się z traumy związanej z pierwszym. Ale kiedy urodziła się Maria, maleńka i doskonała, zrozumiałam, że nie jest tylko córką. Była symbolem odnowy, dowodem na to, że życie zawsze znajduje sposób, żeby się odrodzić. Następne lata były okresem odbudowy w wszystkich aspektach. Z Janem odbudowaliśmy nasz dom, wznosząc go na nowo na fundamentach miłości i wytrwałości. Wojciech rósł i stał się uprzejmym i silnym młodzieńcem, nigdy nie poznając w pełni tego, przez co jego matka przeszła tamtego strasznego wieczoru. Maria przyniosła śmiech i psotę, które ponownie wypełniły nasz dom radością. Ale prawdziwy przełom w moim leczeniu nastąpił z nieoczekiwanego źródła. W dziewięćdziesiątym szóstym roku, sześć lat po gwałcie, byłam na rynku, kiedy zobaczyłam kobietę około dziesięć lat młodszą ode mnie, wyraźnie cierpiącą. Trzęsła się, próbując kupić chleb, A jej oczy miały ten sam pusty wyraz, który znałam z własnego odbicia w lustrze przez tak długi czas. Podszedłem do niej i instynktownie szepnęłam: nie jesteś sama. Spojrzała na mnie przestraszona, ale potem jej oczy wypełniły się łzami. Porozmawiałyśmy i okazało się, że przeszła coś podobnego pod koniec wojny. Podobnie jak ja, dźwigała ból i wstyd sama, myśląc, że jest jedyną kobietą w miasteczku, która doświadczyła takiej przemocy. Zaczęłyśmy się regularnie spotykać i wkrótce odkryłyśmy, że nie jesteśmy tylko we dwie. Wojna zostawiła wiele niewidocznych ran, a wiele kobiet nosiło podobne tajemnice. Nieformalnie stworzyłyśmy małą grupę wsparcia. Spotykałyśmy się w czyimś domu, piłyśmy herbatę i dzieliłyśmy się nie tylko naszym bólem, ale także małymi codziennymi zwycięstwami. Rozmawiając z tymi kobietami, zrozumiałam coś fundamentalnego. Moja siła nie polegała na udawaniu, że nic się nie stało, ale na uznaniu, że przeżyłam coś strasznego i wybrałam kontynuowanie życia, kochania, tworzenia. Każda blizna, fizyczna czy emocjonalna, była dowodem mojej odporności, a nie mojej słabości. Stopniowo zaczęłam otwarcie mówić o tym, co się stało, nie ze wstydem, ale z godnością kogoś, kto spojrzał złu w oczy i zdecydował się nie dać się mu zniszczyć. Jan wspierał mnie w pełni, dumny z silnej kobiety, którą stałam się dzięki bólowi. Wojciech dowiedział się prawdy, gdy skończył osiemnaście lat. Czułam, że zasługuje na poznanie całej historii swojej rodziny, na zrozumienie, dlaczego niektóre okresy jego dzieciństwa były trudne. Jego reakcja zaskoczyła mnie, mocno mnie przytulił i powiedział, że jestem najodważniejszą kobietą, jaką zna. Mamusiu, powiedział, tego dnia uratowałaś mi życie, a potem uratowałaś naszą całą rodzinę. Decydując się na uzdrowienie, Maria dorastała, słuchając historii o oporze i przezwyciężaniu, nie jako baśni, ale jako rzeczywistości życia. Kiedy skończyła piętnaście lat i zaczęła zadawać pytania o związki i seksualność, mogłam porozmawiać z nią o zgodzie, szacunku i wewnętrznej sile w sposób, którego być może nie potrafiłabym, gdybym nie przeszła własnej drogi uzdrowienia. Lata mijały, a ja starzałam się w otoczeniu miłości. Z Janem przeżyliśmy czterdzieści trzy lata szczęśliwego małżeństwa, aż do jego śmierci w deszczu. Wojciech został inżynierem, ożenił się z cudowną kobietą i dał mi troje wnuków, którzy napełniają moje życie radością Maria została nauczycielką i poświęca swoje życie nauczaniu dzieci, by były silne i współczujące. Dziś w wieku dziewięćdziesięciu trzech lat patrzę wstecz i widzę życie pełne, pomimo bólu. Ten straszliwy kwietniowy wieczór też roku mógł mnie zniszczyć i przez jakiś czas prawie mu się udało. Ale odkryłam, że człowiek ma niesamowitą zdolność regeneracji, do odnalezienia światła nawet w najgłębszych ciemnościach. Nauczyłam się, że uleczenie nie oznacza zapomnienia o tym, co się wydarzyło, ale włączenie doświadczenia w naszą historię tak, aby stało się częścią naszej siły, a nie naszej słabości. Nauczyłam się, że wstyd i wina to luksusy, na które osoba, która przeżyła, nie może sobie pozwolić. To ciężary, które uniemożliwiają kroki w stronę światła. Nauczyłam się również, że miłość kochającego męża, dzieci, które widziały siłę tam, gdzie, gdzie ja widziałam słabość, przyjaciółek, które dzieliły podobne losy, ma moc uzdrawiającą, jakiej żadne lekarstwo nie może się równać. Jan nie kochał mnie pomimo tego, co się wydarzyło, kochał mnie ze wszystkim, czym byłam, ze wszystkim, co przeżyłam, ale może najważniejszą lekcją, jakiej się nauczyłam, było to, że nasza reakcja na traumę definiuje, kim się sta. O wiele bardziej niż sama trauma. Mogłam stać się zgorzkniała, zamknięta, niezdolna do ufności czy kochania. Zamiast tego wybrałam stać się bardziej współczującą, bardziej empatyczną, bardziej zdeterminowaną, by chronić innych, którzy przechodzili podobne cierpienia. Jeśli ta historia w jakiś sposób dotknęła ciebie, podziel się, podziel się nią z kimś, kto może potrzebować usłyszeć tę wiadomość o nadziei. Kliknij lubię to, aby więcej osób poznało tę opowieść i znalazło odwagę do własnych wad. Zapisz się, aby śledzić inne historie o przezwyciężaniu trudności i refleksji. I dołącz do naszej grupy, aby otrzymywać codziennie więcej inspirujących wiadomości, tworząc wspierającą i serdeczną społeczność. Dziś, gdy moje prawnuki bawią się na tym samym podwórku, gdzie prawie osiemdziesiąt lat temu pochowano Wojciecha, widzę, że życie zawsze zwycięża. Zło istnieje, jest realne, może nas głęboko zranić, ale istnieje coś silniejszego niż zło, ludzka zdolność do podnoszenia się, do kochania pomimo bólu, do tworzenia piękna tam, gdzie wcześniej była tylko destrukcja. Opowiadam moją historię nie po to, aby szokować czy wzbudzać litość, ale aby przypomnieć każdemu, kto przechodzi przez mroczne chwile, że ciemność nie jest wieczna. Istnieje światło po drugiej stronie bólu, istnieje życie po traumie, istnieje miłość po przemocy. Potrzebna jest odwaga,
Aby tam dojść, potrzebna jest pomoc. Nigdy próbowałam podjąć tej drogi sama, ale jest to możliwe.
Nigdy nie Moje życie nie
zostało zdefiniowane przez te straszne minuty kwietnia życia zdefiniowane przez wszystkie chwile miłości, wyboru, które nastąpiły potem.
Zostało odwagi i Zostało
zdefiniowane przez codzienną decyzję
o kontynuowaniu życia,
o kontynuowaniu kochania, o kontynuowaniu wiary, że warto tu być.
Jeśli czytasz
to i nosisz w sobie jakiś ból, który wydaje się niemożliwy do pokonania, chcę, żebyś wiedziała, jesteś silniejsza niż myślisz.
Twoja
historia nie kończy się w chwili bólu, ona tylko otrzymuje nowy rozdział.
A czasami najpiękniejsze
rozdziały to te napisane po najciemniejszych stronach. Wojna skończyła się prawie osiemdziesiąt lat temu, ale ja nadal ją zwyciężam każdego dnia, kiedy decyduję się wierzyć w fundamentalną dobroć życia.
uśmiechać, kochać i To jest moje
ostateczne zwycięstwo nad tymi trzema żołnierzami, chcieli mnie zniszczyć, ale ja wybrałam rozkwit.
Próbowali zasiać
we mnie nienawiść, ale ja wybrałam uprawianie miłości.
Myśleli, że
złamali mnie na zawsze, ale ja odbudowałam się.
To jest
mocniejsza, mądrzejsza, bardziej współczująca. To jest moja historia i jest ona nadal pisana każdego dnia, gdy się budzę życie, nadzieję i miłość.
i wybieram Niech zainspiruje cię
do napisania własnej historii o przezwyciężaniu trudności.
Jednej
odważnej strony na raz.